Czy rozumiesz tekst? Nauczanie domowe, 27 kwietnia. Dzieje apostolskie, rozdział 8, wersety od 26 do 40. Anioł Pański powiedział do Filipa: wstań i idź około południa na drogę, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest ona pusta, powiedział anioł Pański do Filipa. A on poszedł. Właśnie wtedy przybył do Jerozolimy oddać pokłon Bogu Etiop, dworski urzędnik królowej etiopskiej Kandaki, zarządzający całym jej skarbcem, i wracał, czytając w swoim wozie proroka Izajasza. Podejdź i przyłącz się do tego wozu, powiedział duch do Filipa. Gdy Filip podbiegł, usłyszał, że tamten czyta proroka Izajasza. Czy rozumiesz, co czytasz? Zapytał. A tamten odpowiedział: jakże mogę rozumieć, jeśli mi nikt nie wyjaśni? I zaprosił Filipa, aby wsiadł i spoczął przy nim. A czytał ten urywek pisma: prowadzą go jak owce na rzeź i jak baranek, który milczy, gdy go strzegą, tak on nie otwiera ust swoich. W jego uniżeniu odmówiono mu słuszności. Któż zdoła opisać ród jego, bo jego życie zabiorą z ziemi. Proszę cię, o kim to prorok mówi? O sobie czy o kimś innym? Zapytał Filipa dworzanin. A Filip, wychodząc z tego tekstu pisma, opowiedział mu dobrą nowinę o Jezusie. W czasie podróży przybyli nad jakąś wodę. Oto woda, powiedział dworzanin, cóż przeszkadza, abym został ochrzczony? Odpowiedział Filip, można, jeśli wierzysz z całego serca. Odparł mu, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I kazał zatrzymać wóz i obaj, Filip i dworzanin, zeszli do wody i ochrzcił go. A kiedy wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i dworzanin już nigdy go nie widział. Jechał zaś z radością swoją drogą. A Filip znalazł się w Azocie i głosił Ewangelię od miasta do miasta, aż dotarł do Cezarei. W tym fragmencie i opisie widzimy, że Filip, diakon, posłuszny Duchowi Świętemu, pomógł obcokrajowcowi. Jakie elementy zauważamy w postawie Filipa? Najpierw jest to modlitwa. Pierwszy ważny element to jest kontakt z Bogiem, w którym to kontakcie Filip jest otwarty na natchnienia, na posłanie, na Boże sugestie, na inspiracje. Zwróćmy uwagę na to. To jest postawa modlitewna. Otwartość na to, co Bóg polecił, do czego zachęcił.
Co podpowiedział. I naprawdę to jest ważny element w naszej relacji do Boga. Modlitwa nie może być tylko schematycznym powtarzaniem pewnych tekstów. Nie może być tylko formułowaniem najpiękniej nawet przygotowanych treści. Modlitwa musi mieć ten element relacji, musi mieć ten element słuchania. No i w końcu wykonywania tego, co Bóg mówi. Drugim czynnikiem, który widzimy u Filipa, jest otwartość na nowość. Wychodzi w zupełnie dziwnej sytuacji na pustą drogę, ale wychodzi dlatego, że powiedział mu to Bóg. I trzecia rzecz to jest odwaga w głoszeniu. Jednoznacznie chce doprowadzić tego obcokrajowca do wiary. Chce, aby on usłyszał o Jezusie i miał możliwość podjęcia decyzji, co rzeczywiście następuje. Zwróćmy uwagę, jakie miał elementy tego właśnie głoszenia, tego podejścia, tego spotkania z obcokrajowcem. Zadawał pytania. Czy rozumiesz? Był gotowy wyjaśnić pytania z kolei człowieka, który nie wszystko pojmował. O kim to jest? Czy to jest prawdziwa historia? Czego dotyczy? To było wyjaśnianie, to było delikatne podpowiadanie tego, czego słuchać chciał ten dworzanin. Co tu widzimy? Kulturę spotkania. Niesamowitą kulturę spotkania, którą reprezentuje Filip. I to powinna być dla nas lekcja. Ja mam mieć kulturę spotkania w tym miejscu, gdzie mnie posłał Bóg. Do tych osób, które pokazał mi Duch Święty. W tej rozmowie, którą mogę poprowadzić. Co w tej kulturze się zawiera? No szacunek do tego człowieka. Gotowość tłumaczenia rzeczywistości duchowej. Pokazywanie wartości. I w końcu odpowiedź na duchowe potrzeby tego człowieka. Zwróćmy uwagę, to nie jest krzyczenie, ty jesteś bałwochwalcą. Ty nic nie wiesz. Ty jesteś potępiony. To jest pokazanie wartości. Wykorzystał Filip to, że on już czytał Pismo Święte, chociaż bez zrozumienia. Wykorzystał, że już był na pielgrzymce, choć być może jeszcze rzeczywiście z tą duchowością to było daleko od ideału. Ale tego nie zmarnował, co już miał ten Etiop.
Wnioski. Inni nas nie ograniczają, ale nasza wrażliwość właśnie w tej kulturze spotkania ma ułatwić Bogu dotarcie do ludzkiego serca. Czy Bóg nie mógł sam nawrócić tego Etiopa? Mógł, ale chciał, żeby kultura spotkania wypracowana przez Filipa stała się tym kanałem łaski. Zadanie dla ciebie na dziś. Pomódl się, do kogo Duch Święty cię posyła. Dziś, jutro, pomódl się o to. Niech ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.